Litir wrócił do obozu z fioletowymi owocami, które zebrał do jutowego worka. Patrzcie, co mam! Moje piękne panie, dziś czeka nas niebywała uczta. Nie ma tego wiele, ale lepsze to niż nic. Rozpromieniony młodzieniec chwalił się zebranym łupem, a Gerda podbiegła i nabrała sobie porcję, po czym wróciła na miejsce przy ognisku. Już miała zjeść owoce, gdy kątem oka dostrzegłam małe zielone plamki. Stój, nie jedz tego! Rzuciłam się ku dziewczynie, wytrącając z jej dłoni owoce, które wpadły wprost do żaru, gdzie skwiercząc zostały pożarte przez płomienie. Gerda spojrzała na mnie z wyrzutem. Hej, nie jedliśmy nic od niemal 2 dni. Oszalałaś? Jeśli chcesz, żeby to był twój ostatni posiłek, to wcinaj śmiało, powiedziałam ostro. Litirze, błagam, powiedz, że nie jadłeś tych jagód podczas zbierania. One są trujące, dlaczego je zerwałeś? Ja chyba... Litir już miał odpowiedzieć, gdy nagle spoważniał, po czym spojrzał na mnie ze strachem, by po chwili opaść na kolana. Wraz z Gerdą zerwałam się z miejsca i popędziłam do przyjaciela. Uklękłam obok niego i zaczęłam badać puls, podczas gdy brunet przymknął oczy i cichym głosem wyszeptał, że jest mu słabo i chce mu się spać. Zaczęłam gorączkowo myśleć. Jeśli zjadł jagody już w lesie, toksyna działała już jakieś 20 minut. Coś tu było nie tak. Po takim czasie doszłoby do zatrzymania oddechu. Nie widziałam też charakterystycznej piany wydzielającej się z ust przy zatruciu jagodami. Rozważałam wszystkie możliwości. Nie mamy antidotum ani możliwości, aby je stworzyć. Nie mamy odpowiednich zwojów, a do najbliższego miasta dotarlibyśmy najwcześniej za 2 godziny. Panika zaczęła mieszać mi w głowie. Gerda szlochała i szarpała bok Litira, nakazując mu, by się budził. Co mogę zrobić? Co mogę? Nie mam nic, co mogłoby mu pomóc. Ale to się nie może tak skończyć. Wciąż zadawałam sobie pytanie, co ja mogę? Nagle uderzyła mi pewna myśl. A gdybym za pomocą magii spróbowała zneutralizować toksynę? W zasadzie nikt tak nie robi, dlatego że zwykle to nie działa. Właśnie dlatego toksyny są tak niebezpieczne. Ale nie miałam już nic do stracenia. Tylko że Litir nie ma opuchniętego gardła, to wszystko nie zgadzało się z objawami. Czy jest możliwe, że zaszkodziło mu coś innego? W lesie można napotkać na różnego rodzaju trujące rośliny. Czasem wystarczy się otrzeć o parzące liście wężownicy, by dostać reakcji alergicznej. Jest tyle możliwości. Nie zdążę sprawdzić wszystkich, a już na pewno nie zdążę znaleźć na nie lekarstwa. Nagle Litir drgnął i wydał z siebie gardłowy dźwięk, jakby się krztusił. Jego ciało zaczęło się nienaturalnie trząść. Musiałam sprawdzić, czy się nie dławi, może coś utknęło w jego przełyku.
Pochyliłam się i przylgnęłam do niego całym ciałem, aby złagodzić drgawki. Odchyliłam głowę przyjaciela, by sprawdzić przełyk, lecz nim zdążyłam rozchylić mu usta, Litir nagle ocknął się i przytulał mnie na ziemię. Gerda odskoczyła jak poparzona, nie rozumiejąc, co się dzieje. Oszołomiona wpatrywałam się w jego twarz, będąc przygwożdżona do ziemi i wypatrywałam jakichkolwiek wskazówek, które powiedzą mi, co tu właściwie się dzieje. Litir, widząc konsternację i strach na mojej twarzy, nagle uśmiechnął się łobuzersko. Spojrzał na mnie w dziwny sposób, aż dreszcz przebiegł mi po plecach. No cóż, piękna El, ujęło mnie, że tak się o mnie martwisz i jesteś gotowa ruszyć mi na ratunek w obliczu niechybnej śmierci. Uśmiechając się, wciąż się we mnie wpatrywał i napawał widokiem mojej twarzy, gdy zaczęła do mnie docierać absurdalność tej sytuacji.